Siemano, z tej strony Neskot. Jak pamiętacie, poprzednim razem sporo nam ludzi tutaj się pozabijało, nie wiem w ogóle dlaczego, ale się pozabijało, bo się chyba naprawdę lubią. O, i znowu, czekajcie, znowu nam gdzieś szaleją, ale nie jestem tutaj, o. Nie, ja nie mogę z nimi, po prostu nie mogę. Dobra, zatrzymali ich. Muszę naprawdę coś zrobić takiego, żeby oni nie czuli się tak jak w więzieniu, może tak powiedzieć. Dobra, to było trochę dziwne sformułowanie, ponieważ oni są tak jakby w więzieniu, prawda? Więc no trochę mi to nie wyszło. Okej. Zrobimy sobie w takim razie ten tutaj jeden pokoik, który poprzednim razem miałem oznaczyć jako pokoik do zabaw. A ci te, kurde, te gówno nie ma do cholery <laughs> tego połączenia z tym czymś. Masakra po prostu, dobra. Nie zwróciłem na to w ogóle uwagi, wiecie? Teraz oni mogli w sumie już tyle tego ukraść wszystkiego, że ojej. Czekaj, wszyscy chodzą tutaj? Skąd on to miał? Skąd on to miał? Skąd on to wziął? Nie, o. A co on tutaj? A to czekajcie, ja to miałem, ja tego nie oznaczyłem jako staff only. Uuu, la la, dobra, to mi trochę nie wyszło, wiecie. Myślałem, że oznaczyłem, a tutaj wyszło na to, że nie. No trudno się mówi, prawda? Dobra, co jest... Czekajcie, to jest common room. A nie, czekaj. O matko, co ja zrobiłem? Nie, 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 nie. Staff to nie ma być staff only, to ma być ogólnie dla wszystkich. Jezu, przecież to jest dla nich pokój. To jest pokój dla tylko i wyłącznie naszych pracowników. A co ja tutaj miałem zrobić? Ja szczerze mówiąc nie pamiętam, wiecie? A, już wiem, co miałem. Tutaj miałem zrobić ogólnie prysznic, tak, bo oni tutaj się Tak, dobra, rozumiem. Oni, tak, aha, na taki właśnie był plan. On potrzebuje tutaj wejścia. Dobra, zróbmy mu tam byle jakie wejście, gdziekolwiek zróbmy te wejście, bo przecież... Dobra, zróbmy na przykład takie, o, gdzieś tutaj na środku. O, czemu nie? Genialne wejście do budynku. Chyba że to nie zadziała, ale dobra, zobaczymy najwyżej. Dobra, przyspieszmy sobie i lecimy z tym koksem. Mam 110 na 90. Ciągle ktoś się mnie pyta, jak wyłączyć na przykład przybycie więźniów, bo oglądałem na przykład stare odcinki, w których po prostu tego nie pokazuję, bo jeszcze tego nie było, tej opcji. Wystarczy, że naciśniemy tutaj na open, close, open, close. Jak nam się pojawi, że jest open, to znaczy, że nam przybędą to na przykład 8 godzin. Jak nam się pojawi close, no to wszystko jest zamknięte, nikt nie przybywa itp. Itd. Tak to ogólnie działa. Tak samo... Nie, to w sumie tylko to, wiecie, tak, tylko to. Dobra, to tylko to. Tego niestety nie mogę zwolnić. Czy oni? On jest martwy. Czemu go po prostu nie przyniosło tutaj, o?
Czekaj. Czy wy to widzicie? Oni wyrzucają pałkę. Normalnie wyrzucili pałkę. No jeszcze, a już dobra, już to zrobią, okej, rozumiem. A tego gdzie on z nim idzie? A, do szpitala, no dobra. Na śmietnik, o! A nie, myślałem, że się wyleczył. Myślałem, że położył go tu i wyszedł. Trochę dobra, to było trochę dziwne, szczerze mówiąc. No ale okej, niech oni... O matko, ile tutaj tego mam? Muszę zrobić nowe cele. O fuck, czekajcie, dobra. No i nie zrobię, nie, dobra, jednak te drzwi tak nie zadziałały. Okej, no to muszę zrobić w takim razie normalne drzwi. Oj, masakra, masakra. Szybko, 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 szybko. I za chwilę zaczniemy budować tutaj nowy, nowy budynek, ale jeszcze nie wiem dokładnie, jak go zbuduję. Więc no niestety będziemy musieli jakoś pomyśleć i to zrobić inaczej i tyle, i tyle, i tyle. Teraz to powinno zadziałać. Coś jakoś niechętnie, szczerze mówiąc, działa, wiecie? Więc może zróbmy to jeszcze raz, zbudujmy. Bo to chyba nie ma zamiaru, szczerze mówiąc, działać, więc trudno się mówi, tak? Dobra, trudno się mówi. Niech już sobie będzie. O, teraz jest, dobra, teraz się zbudowało. Jeszcze tak, rozmontujmy tutaj te drzwi, postawmy tutaj ścianę. Zamontujmy tutaj, to w sumie też możemy na razie rozmontować. Tą ścianę tutaj o... Gdzie są ściany? Tutaj o są ściany, możemy zburzyć. I zrobimy tak samo, jak zrobiliśmy to w sumie tam wyżej. Czyli zrobimy... Czekajcie, jak to się nazywa? Może przyspieszmy trochę. Gdzie jest ta... Tutaj są ściany, dobra. Zrobimy tak trochę... Tak o zrobimy, po prostu podzielimy to może na dwa. Opsa. I zrobimy shower head, pum, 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 pum. Może niezbyt dużo tego tutaj tak naprawdę zrobię, bo się boję, że znowu zaczną się bić albo zabijać będą, nie wiem. Wolę, żeby tak się znowu nie stało, więc nie będę tego aż tyle to je stawiał. Tyle, o powiedzmy, dobra, tyle powinno wystarczyć. Teraz zróbmy po prostu zwyczajne kółeczko tym czymś, przeprowadźmy jeszcze na środeczku. Nie, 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 trochę źle. Czekaj, trochę źle. Tutaj, tutaj. No, tutaj, tu, tutaj i tutaj. I tak powinno być w sumie, wydaje mi się, ok, jak zrobimy takie kółeczko i to trochę tych takich śmiesznych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze możemy jeden tutaj na samym środku zamontować, żeby było tak trochę tego więcej. Opa. Potem oznaczyć tylko i wyłącznie jako shower. Boom. Wstawić tutaj strażnika, nawet, nie, dobra, jednego strażnika. I jest w sumie ok już. I mamy kolejną kabinę prysznicową, więc jest ok. Teraz tylko muszę nam to wszystko zbudować. I wtedy będzie... O, kuźwa, naprawdę. A, dobra, tylko tutaj, o, dobra. To nieważne.
Muszę dać mu pielęgniarkę, bo przecież oni nie chodzą sami i nie leczą, bo im za trudno jest troszeczkę. Trzeba to robić za nich niestety, no więc nie jest to bardzo jakieś fajne. A ci ciągle nie noszą tutaj tego zasranego gówna, to jest po prostu tym czymś, no naprawdę, no to jest drobna przesada, no bez przesady. Czekajcie, trochę źle w złym miejscu to postawiłem. Postawię tutaj 3, niech już będzie, że postawię tutaj 3, no. I zrobię jeszcze te dwie pralki, niech już też będzie. Czemu nie? Tutaj jest wszystko, dobra. To tak powinno być ok, tak mi się wydaje. Mogę tutaj dodać jeszcze? Nie mogę, dobra, to nie. A to ciągle nie ma prądu, ciągle nie dodali tutaj prądu, naprawdę. Nie wiem, jak ja to jeszcze mogę zbudować, żeby oni tutaj zbudowali jednak ten prąd, naprawdę. Może tak zbuduję, takie kółeczko zrobię. Albo zrobię troszeczkę więcej może tych, żeby budowali. Ile mam teraz? 9, 10, 11. Niech mi wszystko szybko zbudują i tyle. Powinno być wtedy ok. Musimy naprawdę jakoś tutaj osie rozbudować. No jeszcze nie zrobili tutaj tych rur zasranych, naprawdę? A właśnie, czy ja zrobiłem tak? Mental help zrobiłem, czekajcie, a ja zrobię mu jakiś gabinet tutaj, żeby oni mogli do niego przychodzić. Chociaż nie wiem, czy on potrzebuje gabinetu. Tutaj pisze, prawda? Co oni potrzebują? Nie, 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 nie pisze. Mogę zrobić takich w sumie dwóch, ale nie wiem dokładnie, co on potrzebuje. Czy jest napisane, co on potrzebuje? Aha, też potrzebuje ofica całego. Office'a, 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 dobra. To zrobiłem mu office'a, tak. Czekajcie, zrobimy... Fuck! No ale że naprawdę... Nawet na samym środku się bije i to na dodatek ten, który ma... A ten powinien być chyba maksimum. Nie, nie minimum, tylko maksimum, jeżeli już ten zły. Maksimum zły. Okrutny. O matko, no to jest po prostu nienormalne. No nie, no nie gadaj. No nie przesadzacie trochę? Gdzie jeszcze się biją? No nie gadaj, że tutaj, no bez... Co jest z nimi nie tak, do cholery jasnej? Ja tego kompletnie nie rozumiem. Czy ja ich źle podzieliłem naprawdę? Czy ja ich naprawdę aż tak źle podzieliłem? Że oni aż tak muszą się zabijać? Czy coś im tutaj nie pasuje? Że im jest naprawdę coś nie tak? Może im telewizory wstawię do tego gówna całego? Nie wiem. Może wtedy będzie im weselej. Gdzie ja im tutaj postawię? Tak, o, mam postawić każdy telewizorek? Dobra. Będzie przy kiblu, ale ważne, żeby był, prawda? Ważne, że będzie.
Źle, kurde. Już ten możemy tak o tutaj postawić, no. Najwyżej na kiblu nie będzie mógł oglądać, prawda? Pech się mówi. Pech, pech, pech. Naprawdę nie wiem, co jest z nim nie tak. Nie, no, poczekajcie, poczekajcie. Ja sobie zatrzymam czas, bo to jest po prostu niemożliwe. Oni zaraz mi się wszyscy pozabijają po prostu. Tak, a tutaj nie mogę tego niestety już postawić tak, jakbym chciał. No to trudno, będzie tak stało. A tutaj, no nie wiem, no. Kurde, głupio strasznie jest to zrobione to, jak można stawiać te wszystkie rzeczy. Naprawdę, jest to tak powalone, że za dupę ściska po prostu. Gdzie tutaj ten kibel stoi, no? Ale żebym genialnie to postawił po prostu. Kompletnie chyba nie przemyśleli tego, jak postawili tutaj. Jak dali możliwość stawiania tutaj tych telewizorków i tych wszystkich innych rzeczy, no naprawdę. Dobra, powiedzmy, że tak o. Gdzie oni się teraz tutaj zabijają? Tutaj się zabijają, ile mam? <laughs> Naprawdę ja już mam sporo wszystkich tych guardów i tych wszystkich innych rzeczy, no bez przesady, naprawdę. To jednak nie tutaj się biją, to w takim razie gdzie się biją? Ja już nie wiem, ja już naprawdę nie mam pojęcia. A, może przez to oni tak źle się czują, bo nie mają dostępu do swoich tych, tutaj ludzisków wszystkich, no bo przecież tak, no. No przecież, no. Proszę, tutaj będzie stał jeden, tutaj będzie stał jeden i już je będzie po sprawie, a mogę odwołać wtedy tutaj tych o. Którzy niby coś patrolują, prawda? Przy każdym wejściu będzie stał jeden guardy, że tak powiem. Powinno być okej. O matko, masakra po prostu to jest. No masakra, no jeszcze tutaj się biją, no. O matko, no nie mogę po prostu, nie mogę z nimi. Proszę, teraz będzie tutaj trzech. Tutaj będą chodzili po dwóch, będzie tutaj chodziło, proszę bardzo. Bo ja już po prostu nie mogę, naprawdę nie wytrzymuję z tymi moimi więźniami całymi. Wszystko rozwalają, wszystko. Ciągle się biją. No niesamowite po prostu. Niesamowite. Ja nie wiem, co ich napadło, naprawdę. Już zaraz nie będę w ogóle nic zarabiał na miesiąc. A niech się w sumie biją, a tutaj mam ich w dupie. A niech się pozabijają, będzie mniej kasy co miesiąc, ale przynajmniej mniej więźniów, więcej cel. Macie, zabijajcie się, pozwalam wam. Już? Już koniec, naprawdę? Dziękuję. Dziękuję za takie miłe coś.
Jedne postawię tutaj, jedne postawię tutaj. Zgaduję, że to mi się bardzo źle zbuduje, no ale trudno się mówi. Już naprawdę trudno. Ja się nie będę dziwił, jeżeli naprawdę to się źle zbuduje. I zbuduje się nie tak, jak będę chciał. Czekajcie, muszę tutaj jeszcze zrobić w takim razie office desk. Dziękuję bardzo. Tak, zbuduje się trochę nie tak, jak chcę, no ale cóż, no mówi się, dobra, już trudno. Już niech będzie, niech sobie będzie tak jak będzie. To jeszcze mu tutaj zrobię niby, prawda? Gdzieś o tak, o powiedzmy. I jakieś tam krzesło. Gdzie tu będzie jakieś krzesło? A nie, może jednak dobrze się zbuduje, tylko ja po prostu może trochę... Dobra, to nieważne, wiecie, tak, wydaje mi się, że będzie okej. Tylko krzesło, niech mi zbudują te zasrane krzesło jednak, no. Znaczy, niech ja znajdę tylko te zasrane krzesło. Tutaj jest krzesło, dobra, było podświetlone. Proszę, dobra, niech się buduje. Niech się buduje, już trudno się mówi. Teraz wystarczająco dużo wszystkiego mam, żeby... Tak, tutaj jest oczywiście to zepsute, tak, dziękujemy bardzo. O tak, nikt tego nie zbiera, no jasne, po co mają zbierać, prawda? Po co oni to mają zbierać? Nie rozumiem tego. Nie, po co w ogóle? Ten sobie siedzi w telewizorze, o, już nie siedzi w telewizorze. Nie no, spoko jest, kurde, spoko jest. Te ci mi chyba w ogóle nie sprzątają, nie wiem. Nie, dobra, sprzątają, tutaj chodzi jeden, nie sprząta, niech będzie. Krwi jest od cholery, ale oni się tym nie przejmują. O! Gdzieś już słyszałem znowu jakiś ten. Zaraz tu będzie bójka chyba. Wow, miałem... Czyżby ciągle ktoś wychodzi chyba, tak? Tak, tutaj... Okej, czyli że za niedługo ktoś jeszcze wyjdzie. Tutaj mają być ci... Tak, dobra, no to nieważne, dobra, to jest okej. Przydałoby się naprawdę ich trochę wyleczyć, tak mi się wydaje. Ty, weźcie tutaj o... Ulecz, ty ulecz tego, ty byś przyszedł tutaj, poleczył. Już, już, nie ma już więcej niestety medyków. Chociaż wiem, że był jeszcze jeden chyba. Gdzieś, a, no jest tutaj, niby leczą się, dobra. Tutaj wszystkich wyleczyła, tutaj... Jeszcze ktoś ma jakieś, nie wiem, problemy ze sobą? Psychiczne problemy? A, nie podzieliło się, gówno. Czekajcie, musimy zdemontować te drzwi, znaczy tą ścianę. Postawić tutaj ścianę i ścianę jeszcze tutaj, o. I wtedy możemy to oznaczyć jakie office. Office? Office, gdzie jest? Room, office, office, office. Ale bez jaj, gdzie jest office? Tutaj jest office. 4 na 4, a tutaj jest 4 na 4, no to dobrze zrobiłem. Tutaj będzie 5 na 4, dobra. <laughs> O jedno za dużo. Wiedziałem, że coś będzie nie tak, ale już nie chciałem nic mówić. Już mówi się trudno.
No przecież to nie jest wszystko dla ciebie, ziom, naprawdę. To naprawdę nie jest wszystko dla ciebie, uwierz mi. Masz jeszcze tutaj. O. Teraz lepiej, poczekajcie, musimy. No tak, a on będzie sobie teraz chodził od jednego pokoju do drugiego pokoiku. <laughs> Jaki żal, głupi ten, głupi, głupi psycholog. A niby psycholog, prawda? Niby psycholog. A mam ich dwóch. A ciekawe, gdzie ja mam tego jednego. Ciekawa jestem do cholery, gdzie ja mam... A tutaj jest. Cholera. To po co ja żem tego zbudował? No ale dobra, trudno się mówi, dobra. Tego już usuńmy w takim razie, bo on nie jest potrzebny, drugi nie jest potrzebny. Czy kogo ja tu jeszcze mogę zbudować? Mogę zbudować tego prawnika całego. Dogi, dogi, dugi. O, teraz mogę zbudować dwa nawet. Nie, nie wiem, nie wiem, chyba nie mogę zbudować dwóch. Muszę zwolnić kogoś, żeby móc coś zbudować, muszę kogoś zwolnić. Muszę pozwalniać pracowników, niestety. Niestety się mówi, no niestety, no. Zwolnię jedną tą, zwolnię jednego tego i tego. No i teraz powinno być, teraz mogę zbudować dwa pieski. Gdzie są pieski tutaj? Jeden piesek, drugi piesek. Ale nie, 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 poczekajcie, poczekajcie. Dog, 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 dog. Wy nie będziecie tutaj chodzić, nie? I ty też tutaj nie będziesz chodził. Wy macie chodzić po prostu w tym oto przepięknym miejscu, które wam tutaj wyznaczam. Dziękuję bardzo. Jeden jest sobie chodzi tutaj, o powiedzmy, drugi tutaj, o, no i powinno być ok. I teraz mamy dwóch patrolujących dogów, które chodzą i patrolują normalnie wszystko, co jest możliwe. Trochę nawet chyba lepiej, powiem, polepszyło się więzienie, tak mi się wydaje. Chociaż szczerze mówiąc nie jestem pewien. A tutaj wszystko póki co jest ok. Budują, budują ile wlezie, dobra jest. Chociaż są bardzo źli, szczerze mówiąc, tak, zgadzam się, są bardzo źli. Tak, ten musi iść po... Uleczyć, znaczy się, uleczyć, idź ulecz tutaj. Dziękuję, dobra, ile my to już mamy? 17 minut, chyba będziemy za chwilę kończyć. Jezu, Jezu, tak ta gra wciąga, naprawdę. Tak, czas szybko przy niej mija. Normalnie jeszcze, wiecie co zrobię? Przeszukam cały blok celny, tutaj o. I tutaj o. Powinno być jakieś szybkie naciśnięcie. Przeszukaj. Itp. Itd.
Opa! Wszystko przeszukują, wszystko przeszukują. To też mogę przeszukać? Nie, tego nie mogę przeszukać. No dobra. No i dobra, niech teraz szukają, zobaczymy, ile tuneli mi znajdzie. Może już sobie przeszukuję tutaj narzędzie do tuneli. Dobra. Tutaj jest tunel. Spory tunel? Nie, nie taki spory, szczerze mówiąc, malutki tunelik jest. Piły, wszystko znajdują. Kurde, no to ja się nie dziwię, że oni tak się bili. Tutaj jeszcze jeden tunel. Uuu, dosyć spory, ale gdzie on go chciał wykopać w tą stronę? Po co on w ogóle kopał w tą stronę? Mnie to dziwi. No ale dobra, niech już będzie, że kopał, okej? Nie będziemy mu przeszkadzać. No, przeszukujcie, przeszukujcie, szybciutko, szybciutko. Tu są dwa tunele. Okej, to było trochę dziwne, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, ale chyba... Czekajcie. Co to jest? Mam... A no tak, dobra, miałem 90, dobra, to jest okej. Miałem 90 cel i będę miał teraz 90, jak mi tylko zniszczą tutaj to gówno. Dobra, tak. Czy może miałem 92 cele? Nie jestem dokładnie pewien, wiecie. Dobra, mamy tutaj kolejnego showera, więc teraz będą chodzić i kąpać w dwa miejsca, miejmy nadzieję przynajmniej. A nie, że wszyscy pójdą w jedno i się będą cieszyć jak małe dzieci jakieś, nie wiem. Ty ulecz tego. Tutaj jeszcze gdzieś jeden był, ten o, strażnik. W ogóle dlaczego tutaj w tym pokoju nie ma światła? To mnie bardzo zastanawia. Proszę bardzo, tutaj... Skąd on miał pałkę? Co to jest za... MC Toller. Ciekawe, on mi kogoś przypomina, naprawdę. On mi kogoś przypomina. Normalnie to by chyba takiego długiego nazwy nie miał. Dancing Shoes. Za chwilę wyjdzie, dobra. O, za 4 dni. Znaczy nie wiem w sumie, czy to liczy się jako dni, czy to liczy się jako coś tam innego. Nie mam zielonego pojęcia. Gdzie jest jakiś... W sumie dobra, wszystko mi już niby zbudowali, niech już będzie. Teraz musimy zająć się tą stroną i tą stroną, żeby już wszystko mieć takie jakby, prawda? 200... To już mam chyba zrobione, czy nie, nie mam CCTV. CCTV nie mam niestety jeszcze. Expand your kitchen, to już zrobiłem. Expand your administrator team, to już mam chyba. A nie, nie mam tylko jednej osoby, dobra, to jest w sumie racja. Nie mam tego, o. Niestety. Clone, to może się przydać, a to Land Experience, to nie wiem, czy mi się akurat teraz przyda, wiecie? Bo na razie nie mam chyba zamiaru, nie, tak, nie mam zamiaru póki co. Jeszcze rozbudowywać to jakby tego wszystkiego, bo mam akurat to, co mi potrzebne. Wszystko jest ok, póki co. Dobra, to wiecie co, chyba już dzisiaj się pożegnamy. To byłoby na tyle w tym odcinku, więc na razie cześć i pa i mam nadzieję, że odcinek wam się jakośkolwiek podobał, więc na razie. Psz.